Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Trolla. Dzisiaj mamy przesyłkę od mojego ziomeczka Rafała. E, Rafał to jest mój ziomeczek z internetu, który mnie, mnie tutaj wspiera, e, daje mi super rady, pomaga mi troszkę prowadzić kanał. E, no i właśnie od niego jest ta koperta. No, koperta ma kolor czerwony. E, no raczej walentynka to nie jest, bo to nie są, to nie jest czas i moment na walentynki. <laughs> Raczej to kartka świąteczna. E, otwieramy, zobaczymy, co ona, ta koperta tutaj kryje. Oczywiście mamy kartkę świąteczną e, z takim, ale czaderska, z transporterem Multivan jeden. Ja miałem takie auto kiedyś, tylko troszkę nowsze. To jest ta pierwsza wersja tego transportera, super fura. Choineczka, ale fajnie, się tak fajnie świeci, mieni. Nie wiem, czy to widać na filmie, chyba tak. Wesołych świąt Bożego Narodzenia. O, jest nawet zdrapucha. Wihu! Także dzisiaj będziemy jeszcze drapać kalendarz. Ale czaderska kartka, zobaczcie. Super. Fajowa. Oj, muszę troszkę odsunąć kamerę. Dobra. I co my tu mamy napisane? Świąt Bożego Narodzenia. A czy to chyba się do tamtego yy, tyczy? Wesołych świąt Bożego Narodzenia? Aha, nie. Świąt Bożego Narodzenia, białych, pachnących choinką, skrzypiących śniegiem pod butami, spędzonych w ciepłej i rodzinnej atmosferze, dających radość i wytchnienie. Grzesiowi życzy kumpel Rafciu. No kurde, Rafciu, dziękuję Ci ślicznie. Naprawdę zrobiłeś mi super niespodziankę. Ja Tobie oczywiście też życzę e, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, abyś chodził uśmiechnięty od ucha do ucha i żebyś, żeby każdy dzień dla Ciebie był miły i radosny. No i przede wszystkim zdrówka. Tego życzę każdemu, no bo zdrówko jest zawsze na pierwszym miejscu, to jest najważniejsze. Ale troszkę szczęścia i humoru też się przyda, także tego Tobie, Rafale, życzę. No i co? Wesołych świąt. <laughs> I raz jeszcze Ci serdecznie dziękuję za kartkę. Twoja karteczka też do Ciebie leci. Albo płynie, nie wiem, ale raczej leci. Będzie troszkę szybciej, mam nadzieję. <laughs> No i mam też nadzieję, że taka taka ode mnie dojdzie przed świętami, aczkolwiek ja jak zawsze trochę dałem plamy i za późno zacząłem wysyłać te moje karteczki do wszystkich. No ale zobaczymy, może będzie ok. Także raz jeszcze Ci dziękuję. Super kartka, super karteczka. Naprawdę jest mi bardzo miło. No i też mam tą zdrapeczkę. Kalendarz.
Ehm, I tutaj szukamy gwiazdki. Drapiemy ją dzisiaj, nie? Nie będziemy tutaj czekać na święta. Drapiemy od razu. Dzień po dniu. Zobaczymy, co ona nam tutaj pokaże. Trzymajcie kciuki. No i lecimy z kalendarzem. Tu oczywiście szukamy gwiazdki w tych polach od jednego do dwudziestu czterech. Tutaj mamy do znalezienia trzy takie same kwoty. No i w polu bonus możemy znaleźć symbol Mikołaja, który da, da nam też wygraną. A jak nic nie wygramy, to oczywiście nic się nie stanie. To jest i tak fajna zabawa, radocha i frajda. Już w ogóle dostałem za free tą zdrapkę, także ja tam na tym nic nie tracę. <laughs> Tylko daje mi to radochę z drapania. No dobra, mamy ciuchcie. Ehm, czapeczka. Nie ma, nie ma, nie ma gwiazdeczki. Rękawiczka. Stroik. O, taki właśnie ostatnio przywiesiłem na moje drzwi w, przed domem. Jeżeli byście chcieli, to mogę wam zdjęcie wysłać i pokazać, jak wygląda na, na społeczności, ale to musicie mi napisać w komentarzach. Jak ktoś mi napisze w komentarzu, że tak, pokaż stroik, no to zrobię zdjęcie i pokażę. <laughs> Jeżeli nie, no to nie pokażę. Kartka. Dzwonek. Sanie, takie piękne, świętego Mikołaja. Tutaj jest pole piąte, ominąłem. Nie jadę po kolei, no ale trudno. Trąbka. Eee, zdrapmy sobie dziewiątkę. Szyszki. Tu mamy skarpeciochę. Świeczka. No i taki lizak do powieszenia na choinkę na przykład. Yy, tu mamy piernika, też będziemy piekli pierniczki niedługo. No, grudzień będzie pełen atrakcji i przygód. Dużo do robienia. Choineczka. Ale ja ten grudzień lubię. Lubię pie-, piec pierniczki, lubię stroić mieszkanie, stroić choinkę przede wszystkim. To są super momenty. Kożuch. Kominek.
Bałwanek. Łyżwa. Bębenek. Aniołek. Sople. Dziewiętnastkę sprawdzimy. Tu mamy skrzata. Kula i dwadzieścia cztery, dwudziesty czwarty grudzień. Uwaga, uwaga, co on nam tu pokaże? Renifera. Nie ma gwiazdki niestety w tych okienkach i w tych domkach i w tych częściach tutaj yy, tego osiedla. <laughs> Ale sprawdźmy jeszcze tą grę numer dwadzieścia pięć, te pole ścierne. Tutaj musimy znaleźć trzy takie same kwoty, żeby tą kwotę wygrać. I tak, tu mamy dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy po raz drugi. pięćdziesiąt złotych. Wow, dwieście tysięcy, ale to byłaby wygrana. pięćdziesiąt po raz drugi. No i co będzie? Uwaga, uwaga. Czy pięćdziesiąt złotych, czy dziesięć tysięcy? Hmm? A, dwieście tysięcy. No niestety nie dali nam wygrać. Mamy jeszcze pole bonus. Tu może być symbol świętego Mikołaja. Czy będzie? Niestety nie ma. Jest konik na biegunach. <laughs> A to oznacza, że ta zdrapeczka Rafciu niestety jest pusta. Ja Ci serdecznie dziękuję, że miałem możliwość zdrapania tej zdrapki, że miałem możliwość nagrania odcinku. No i oczywiście przede wszystkim dziękuję Ci za tą piękną, świąteczną karteczkę. Także raz Ci jeszcze dziękuję i raz jeszcze życzę Ci wesołych świąt. No i tak będziemy kończyć dzisiejszy odcinek, kochani. Ja już Wam dzisiaj dziękuję. No i co? Zapraszam na kolejne odcineczki, na kolejne drapingi. Dziękuję ślicznie Wam za uwagę, za komentarze, no i za wszystkie łapki w górę. Pa, pa, hej.